Jesteś gotowy na trening, ale nie wiesz, co to T G U? Czemu T G U to ćwiczenie, które może i powinien robić każdy? Nasze ciało nigdy nie pracuje tylko w jednej płaszczyźnie. Dlatego idealnym ćwiczeniem, które zaspokoi trójwymiarową potrzebę ruchu naszego ciała, wydaje się być właśnie T G U. Tureckie wstawanie, Turkish Get Up. Pokażemy Wam dzisiaj poszczególne fazy ruchu i jak sami zobaczycie, to ćwiczenie będzie idealnie sprawdzało się jako element rozgrzewki. Praca w takich dużych zakresach ruchu na pewno poprawi ruchomość Waszych stawów i przygotuje Wasze ciało do dalszych ćwiczeń już z dużym obciążeniem. Ćwiczenie rehabilitacyjne stawu barkowego. Odpowiednio wprowadzone tureckie wstawanie lub jego elementy doskonale sprawdzą się do ustabilizowania samego barku czy też łopatki, co na pewno przyczyni się do zmniejszenia ryzyka ponownej kontuzji. Ćwiczenie hipertroficzne. Zwolnienie tempa pracy ruchu, zwiększenie czasu pod napięciem i praca z odpowiednio dużym ciężarem na pewno przełożą się na globalny wzrost Twoich mięśni. Samodzielne ćwiczenie stricte siłowe. Praca na krótkich seriach, w pojedynczych powtórzeniach z odpowiednio dużym ciężarem, bliskim ciężarowi maksymalnemu, na pewno przełoży się na zbudowanie siły maksymalnej w tureckim wstawaniu, ale też przełoży się na zbudowanie siły w wszelkiego rodzaju wyciskaniach. Super ćwiczenie dla osób starszych i otyłych. Nie musimy tutaj dźwigać dużych ciężarów, żeby zaobserwować pozytywne efekty tego ćwiczenia. Dodatkowo ułatwi Wam to ruch przetaczania się, dzięki czemu nasi ulani widzowie <laughs> będą mogli się szybciej przemieszczać.
Jak nauczyć się tureckiego wstawania? Tureckie wstawanie podzielimy na poszczególne fazy, które w połączeniu pozwolą Wam wykonać idealnego turka. Faza pierwsza. Najczęściej zaniedbywana część wstawania, czyli samo zabranie ketla z ziemi. Odważnik znajduje się na wysokości naszej klatki piersiowej. Teraz przetaczając się w jego stronę, łapiemy odważnik głębokim chwytem, tak żeby ketl leżał na naszym ramieniu, a nie w dłoni. Teraz jak już masz ketla blisko siebie, wracamy do pozycji początkowej. Wyciskamy ketla nad bark do w pełni wyprostowanego ramienia. Prawa ręka wyciska, więc prawa noga jest zgięta w kolanie. Jedziemy z fazą drugą, wejście na łokieć. Trzymając wzrok przyklejony do odważnika, odpychamy się prawą nogą od ziemi. Ketl podąża w kierunku lewego biodra. Ten ruch umożliwi nam przetoczenie się na lewy łokieć, który cały czas wciskamy mocno w ziemię. Faza trzecia. Wejście na dłoń. Teraz prosty ruch. Odepnij się lewą dłonią od ziemi, tak żeby wyprostować łokieć. W tym momencie twoje lewe ramię powinno być wyprostowane w łokciu. Co mega ważne, w tej jak i poprzedniej fazie nie wisimy na barku, tylko aktywnie odpychamy się od ziemi.
Faza czwarta. Most. W docelowym ruchu często pomijana faza, jednak dla celów treningowych na pewno wartościowa do wykonania.
Dzięki pauzie w tej fazie ruchu mocno zaangażujemy do pracy biodro i dopniemy pośladek. Uważaj, żeby nie przeprostowywać w tym momencie odcinka lędźwiowego. No i najtrudniejsza faza całego ćwiczenia. Faza piąta. Przejście z mostu na kolano. Lewa noga, która do tej pory była wyprostowana, powinna delikatnie po łuku, po ziemi przejść do pozycji, kiedy kolano będzie dokładnie pod biodrem. Dzięki temu będziemy mieli trzy mocne punkty podparcia. Lewą dłoń, lewe kolano i prawą stopę. Zwróćcie uwagę na kąty pomiędzy kończynami i podłogą. Powinny być praktycznie prostopadłe do ziemi.
Faza szósta. Przejście do wykroku. Teraz lekko odpychając się lewą ręką, przenieś biodra i środek ciężkości nad lewą nogę. Jeśli poczujesz, że ciężar ciała wraz z ketlem jest nad nogą, wyprostuj pozycję. Pozostaje ci tylko zrotować lewą nogę, tak żeby znaleźć się w pozycji półklęku. Faza siódma, ostatnia. Wyjście do pozycji stojącej. Teraz już formalność. Mając cały czas wyprostowane ramię, blisko ucha, wstań do pełnego wyprostu. Proste? Właśnie wykonaj swoje pierwsze tureckie wstawanie.
To tylko teoria, ale żeby zacząć bezpieczny trening tureckiego wstawania, nie zaczynajmy od razu od dokładania ciężaru, tylko proponujemy następujący plan działania. Zacznij od pracy bez ciężaru. Powtórz każdą z faz ruchu po kilka, kilkanaście razy. To pozwoli Ci na zaprogramowanie w Twojej głowie danego ruchu, a później będzie łatwo skleić to w jeden pełny, kompleksowy ruch. Dwa. Zacznij pracę z lekkim ketlem, takim, który jesteś w stanie w stu procentach kontrolować dany ruch. Zacznij od krótkich serii pojedynczych powtórzeń. Jeśli robi się łatwo, proponuję zwolnić ten ruch, działać w slow motion, w zwolnionym tempie. Jeśli i to robi się łatwe, dodajmy do tego fazę schodzenia w dół. Powtarzamy wszystkie fazy, których się do tej pory uczyliśmy i próbujemy zejść do pełnego leżenia. Jeśli i to będzie łatwe, zacznijmy sobie pracę w dłuższych seriach po dwa trzy powtórzenia. Dokładaj ciężaru dopiero w momencie, kiedy w stu procentach opanowałeś technikę z poprzednim odważnikiem. I powtarzaj analogicznie wszystkie poprzednie kroki.
Gotowy na trening? Jeśli tak, to zbieraj się teraz. Ale zanim to zrobisz, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Daj znać w komentarzu, czy podejmiesz się tego ćwiczenia jak prawdziwy szef. No i nie zapomnijcie pierdolnąć dzwona, by nie ominęły was nowe materiały. Do zobaczenia w każdy czwartek o dziewiętnastej.
Jesteś gotowy na trening? <laughs> Ja kurwa nie. Jesteś gotowy na trening, ale nie wiesz, co to T G U? To zajebiście, że to wbiłeś, bo ja kurwa zapomniałem, co to jest. Z ciężarem. Ciężarem. Kurwa, dziękuję, pozdrawiam.